Cześć, ja jestem Lugia007, a to jest LUGplay Disney's Hercules Action Game. Czyli 8 bitów po grecku.
Tym razem to jest poziom 8, Titan Flight, czy jakoś tak? Tak. No mamy tutaj za zadanie pokonać tych oto, no, tytonów, o których była mowa w tym, znaczy, którzy występowali, ała, w filmie oryginalnym. Spróbuję ominąć, dobra. Aha. Te się wrócą. Na zasadzie, nie, zabij mnie, zabij, no zabij, no zabij. Ała, ała.
Hercules. Hercules.
Na razie jest dobrze. Uwolnimy damę. To była chyba matka Herkulesa.
Hercules. Hercules.
Czyli Hera? Kurde, od czego mam inne bronie? Dobra, mamy teraz poniekąd przeciwnika. Ała. Szybko. Achievement. Boże. Pff. Checkpoint. Aha, teraz walczymy z znaczy walczymy. Próbujemy nie zabić się Tytanowi. Plus do tego jeszcze będą, no tak.
Hercules. Hercules.
Zostaw mnie. Okej. Zabij nas, zabij nas, zabij, błagam, proszę, nie, zabij nas, zabij, zabij, zabij. Uwolniłam. Udało mi się uwolnić Haresa. Ledwie.
Hercules.
Aj. Teraz będzie źle. Teraz będzie bardzo źle. Właśnie dlatego. Nie lubię tego tytana. Bo co nie zrobimy, to i tak wpadniemy w to. Chyba że o, wejdziemy w kółko.
Hercules.
A tego to już faktycznie się nie da uniknąć. To jest takie głupie. Jeszcze rzuca nas lawą.
Jestem biedna. O, dobra, no chodźcie. Zabij nas, zabij nas. Chodź tu i zabij nas. Aj, ominęłam wazę. Kolejna boginia.
Herculade. Herculade.
Aha. Padaj, bestio, nie wiem, czy w ogóle ty jesteś greckim sfinksem, czy o co chodzi?
Herculade.
Mezopotamskim pierun wie. Kolejny tytan. O, ominęłam dwie literki.
Herculade.
Tytan wiatru! Znaczy nie, burzy, po prostu burzy. Totalnego rozpierdzielu. Kolejny tytan, Boże, kolejny bóg uraganu.
Herculade.
Oni są bogami, a dają się tak zakneblować. Znaczy, no. Dają się tak związać. Tak. Aha, już poszło. I teraz uwolnię swojego ojca. Ty wiesz, że jestem twoim ojcem? Nie! Umrzyj! Umrzyj! Powiedziałam umrzyj. Mam jakieś inne bronie? Tylko ogień. Bo umrzyj! Umrzyj! A. Mogę używać tylko miecza. Teraz powinno być... To mi słabo poszło. Ale mówiłam, nie będę się starała, nie staram się przechodzić tego na 100%. Jak z tym? Oj, źle. No ale widać było, że ciężko było w ogóle zbierać takie monetki i inne takie rzeczy. Znaczy takie no itemy i takie inne. Blablabla. Tak więc, aha. Jest jedna właśnie rzecz. Mianowicie ta. To wcale nie jest koniec. Nie łudźcie się. Kiedyś też tak miałam. Kiedyś też tak myślałam, ale doszło do tego, że jednak można przechodzić to. Jeszcze są dwie inne plansze i ja wam pokażę w następnym odcinku dlaczego.
Shakespeare. Oh. Nie, to wcale nie jest koniec. I pewnie byłaby jeszcze jedna melodia do tego. Ta. Gdyby to było na PSX. Nic z tego. Ale pokażę wam te oto inne plansze w następnych ostatnich dwóch odcinkach. Może jeszcze jednym, zobaczymy. W następnych dwóch odcinkach LUGplay Disney's Hercules Action Game. Proszę was o komentarze, łapki też mogą być. I do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.